Już?
Tak.
Ten był mój.
A włączyłeś nagrywanie?
Ja nic nie włączyłem.
To wciśnij ten guzik od góry.
O.
To robi różnicę.
Prawie ten sam kaliber jest.
Tylko że 2, 2, 3 koziołkuje pocisk.
Ale przy takiej przeszkodzie nie zakoziołkuję.
Tylko energia leci.
O.
To robi różnicę.
Co? A stał.
<laughs> Cały jest.
Wygrałeś.
A, wygrałem, znowu miałem rację.
Podejrzewam, że nie trafiłem.
Ten jest wyjątkowo miękki, będzie
Nie, trafiłeś.
Trafiłem?
Prawy ten. Tu, tylko to jest ten tawilec, więc on się trzyma kupy elegancko.
Prawy dół.
No właśnie. Ale tutaj.
No bo nie, on zobaczył, który to nie zgnije.
On już był dorobiony. Może jakoś...
Może położyć jeszcze jednego.
Kamera?
Jest. Krzywo, ale jest.
Szacunek dla
Ale jak chlapie pięknie.
Kurwa, cztery arbuzy i najprzemyślej studnia
Aha.
Tak samo miejsce.
To samo miejsce?
Tak.
Jakiś górny prawy róg albo górny lewy róg. Ale jak fajnie bebechy mu wiszą z tyłu. O.
A, nie przeskakujesz. Dawaj teraz, nie, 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 nie.
Zawsze większa połowa tak myśli.
Zostaw, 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 podepnij magazynek. Podpięty? Dobrze jest podpięty.
No. Tak.
Złap tak, jakbyś miał przeładować broń.
Czyli co? Nie, nie mam.
Nie strzelaj z M4. Widać, że nie uczęszczamy na zajęcia na...
Nie. Nie strzelałem z M4, no.
Pięknie. Łapiemy za to, do tyłu. Puszczasz. Teraz naciskamy sobie przycisk.
Właśnie zarobić.
Przypadek się postrzeliła.
Przepraszam. Wow!
W którą część celowałeś?
To ładnie poszło.
Arbuza.